No dzisiaj, dzisiaj mamy troszkę inną wycieczkę. Z tego tytułu, że chłopaki z awentury sobie za mną idą. Im pokazuję parę miejsc. W sumie oni mi też pokazują, bo jeszcze tu nigdy nie byłem. Jesteśmy w Kama, w Kamakura. Zobaczyć tego wielkiego, wielkiego Buddę. Idziemy. O, myślę, że będzie spoko. Tutaj dojazd jest trochę, trochę kiepski, ale może e, kiepski, bo daleko trochę. Około godziny z, z mojego miejsca, z końca Tokio. <laughs> Więc jest kawałek drogi. No ale jest spoko. Akurat pogoda nam w miarę dopisuje, w miarę. Nie jest bardzo słonecznie, ale wystarczająco. Chłopaki się szlajają. <laughs> Idziemy, idziemy do Buddy. Bardzo fajne budynki są tutaj obok, obok nas. Tradycyjnym, powiedzmy tradycyjne japońskie. O, z tyłu cała droga. I uliczka też wąska standardowo, ale nie taka wąska jak u mnie w Komae. Ale jest ok. No i co? Miejscówka spoko. Dobra. Weszliśmy do świątyni z tym wielkim Buddą. Zaraz będziemy gdzieś tam dalej. Tu już sobie obmywają rączki. Jak zawsze w takich małych miejscach. I no i co? No i wejście dwieście jenów. Trochę, trochę kicha. Ale dużo obcokrajowców, już trochę kilku Polaków się spotkało. Więc, więc chyba będzie ok. Jesteśmy, dotarliśmy. <laughs> Dotarliśmy sobie pod Buddę. Takiego. Obrócimy się. O, dobra. Taki to oto Budda. Sobie siedzi. O, oto my.
Oto my.
<laughs>
Zaraz chyba też sobie tak wygodnie usiądziemy.
No, trochę się, trochę się zmęczyliśmy dzisiaj dojściem.
Tak, czas się zrelaksować.
<laughs> Trzeba się zrelaksować pod Buddą. No. Dobra, no to co? No to jedziemy dalej, nie? No bo co?
Czas na ogrody, kwitnącą wiśnię i piękną Japonię.
Czas na ogrody zobaczyć. To jeszcze nam się udało wejść, znaczy mnie, do środka Buddy.
Tam jego głowa od środka. Pusty, <laughs> pusta głowa. Ale spoko. Wygląda fajnie, nie? Jak jest zrobiony? Można sobie poklepać. No fajnie, dwadzieścia jenów za wejście. No takie śmieszna trochę kasa, bo to ani dwadzieścia jenów, czyli dwadzieścia groszy? Nie, nie. sto jenów to trzy złote. Czyli jakieś siedemdziesiąt groszy. A co, takie mają urok. Chcą sobie zarobić na wszystkim, więc czemuż by nie. No. I tak się prezentuje. Ciekawie, nie? Chłopaki z awentury też ucieszeni. <laughs>
No właśnie teraz czekamy przede wszystkim na to, aż chłopacy skończą swoją pracę. E, Zarabiamy w takich miejscach w ten sposób, że sprzedajemy zdjęcia polaroidowe. To jest nasz sposób na podróżowanie. E, W taki sposób sobie już radziliśmy w Ameryce Środkowej, Południowej i w taki sposób sobie radzimy w tej chwili w Azji. E, To już za moment, jak e, uda się chłopaków schaltować i oderwać od roboty, to mamy zamiar robić właśnie w tym miejscu e, pompek dwadzieścia. E, więc no, trzymajcie kciuki i do zobaczenia.
Robią, robią pompki w każdym miejscu i muszą sobie pompki tutaj też popompować. Spoko, spoko. Fajny, fajny patent z polaroidami. To, to coś, coś, coś takiego now, nowy pomysł na podróżowanie. No, brakuje ci hajsu, masz polaroida, możesz sobie dorobić, nie? Spoko, to mi się podoba, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
<laughs> Tak jest.
Dobra. Oko, pompujcie.
<laughs>
O, chłopaki, chłopaki biegają z polaroidami.
Chłopaki działają, chłopaki swoje podziałali, ja swój limit zrobiłem, chłopaki muszą jeszcze zrobić. No.
<laughs> Mają limity dzienne, ile muszą zarobić, żeby przeżyć. No i spoko, no i co? No i zawsze pomysł na życie jest, nie? Pomysł na życie jest. Bez hajsów yy, na wycieczkę, nie? Ja jestem za, dlaczego nie? Dlaczego nie? Chyba też spróbuję. Kupię sobie Polaroida w Akihabarze. <laughs> No, jesteśmy jeszcze pod świątyniami. Tu jest pełno świątyń. Multum po prostu świątyń. Eee, no i co? W każdej lipa trochę, co mi się bardzo nie podoba. Chłopaki z awentury.
I co mi się bardzo nie podoba, to to, to, że są wszystkie płatne, nie? I to jest duży minus, jeśli chodzi o świątynię, nie?
No.
Duży minus, olbrzymi.
Wcześniej informacje generalnie były o tym, że e, przede wszystkim takie miejsca jak ogrody, czy też jeszcze pojedyncze świątynie e, będą darmowe, a tu jednak ząg i jakieś drobne pieniążki trzeba płacić, to jest około dwóch, trzech dolarów za jedno wejście, no to to już jest parę złotych, nie?
No i wszystko. No to, no to jeszcze
Mając w planie dzisiaj odwiedzenie około dziesięciu miejsc, no to już się robi jakaś tam kasa.
już, już jest potężna kasa. No i właśnie to, to jest to. Trochę jestem rozczarowany tym, bo, bo w większości świątyń, w których byłem, no nie płaciło się za wejście. Po prostu jeżeli masz, masz świątynię, no to jest obiekt jakiegoś tam kultu, czy tam tak jak kościół, do kościoła nie płacisz za wejście, jak wchodzisz, nie? A tu się ludzie wchodzą, żeby pomodlić i tak dalej, no więc płacenie za wejście jest trochę takim strzałem w stopę według mnie, no ale tak mają, nie?
No nic, mówi się trudno i żyje się dalej.
<laughs> Dokładnie, no.
<laughs>
Dobra. O!
Tym, tyrym, tym, tym, tyrym, tym, tyrym, tym, tym, tyrym, tym, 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 tyrym, tym, tym, tyrym, tym, tyrym, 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 tyrym.
<laughs> Wszyscy przyszli. <laughs> Okej, spoko. Szliśmy sobie do ogrodów. Bardzo ładne. Wszyscy nagrywają. Schabowy. No Polacy. Wszędzie Polacy. Świątynie. Super. Te ogrody tutaj to jest po prostu mistrzostwo. Napiszę wam, gdzie dokładnie jest, które warto zwiedzić, bo widok i miejscówka jest mega. No. Filmujemy sobie. Każdy, każdy filmuje tutaj. <laughs> Kolejny awenturczyk. E, no i co? No i jesteśmy w naprawdę spoko świątyni. dwieście jenów za wjazd. Tylko strasznie pada. I dronem też latać nie można, bo się pytaliśmy. No niestety. Taki, taki urok. Taki urok Japonii. Tu co mamy? Oczywiście jak w świątyni przystało. Życzenia, tak? Można sobie życzyć. Wypisać. pięćset jenów za każdą.
No, można i tak. No i co? Idziemy sobie dalej. Ale mamy widok. Ale mamy widok z górki. Wszystkie górki porobione. No i co? Ludzie sobie warko, warkocze plecą z, yy, z trawy. Fajnie, nie? Tak to w Japonii tori. Ale za tori, a za tori takie coś. I taki ktoś z awentury. Dobra, przejdziemy się w przez, nie? Po drugiej stronie tych alei kwitnących wiśni. Ale wyglądam z tymi mokrymi włosami masakra. No i co? No i kolejna świątynia. Kolejna świątynia ze schodami na górę. No można zobaczyć, nie? Bo wyglądają tutaj ładnie te świątynie. Przyznam, że jeszcze jeśli chcecie zobaczyć taką typową Japonię ze świątyniami, to to jest miejsce bardzo spoko. Bardzo spoko. Ach, Japonia jest piękna. Chłopaki z awentury wcinają <laughs> japońskie rzeczy. I to, no, całkiem nieźle im idzie, powiedzmy. <laughs> A ja mam, a ja mam curry rice, czyli standardowo. Ceny około pięćset, od pięciuset do pięciuset pięćdziesięciu jenów za te wszystkie żarcia, które my tu mamy, więc nie ma jakiejś tragedii. Dzisiaj jesteśmy w Government Building w Tokio na czterdziestym piątym piętrze, więc widoki są dosyć niezłe. Widoki są dosyć niezłe, no i wjazd jest za darmo, to jest duży plus. Ludzi dużo, ale wszędzie dużo ludzi, jak to w Tokio. No i co? No i, no i na dole też jest znośnie.
To są chłopaki. Chłopaki z awentury mnie odwiedzili <laughs> w Tokio.
No, dziękujemy, tak jest.
Dziękujemy serdecznie, Mariusz, za to, że bracie nam, w, w, że nas przyjąłeś, że nam pokazałeś takie fantastyczne miejsce. To jest w zasadzie no, pierwszy stop, pierwsze wyjątkowe miejsce w Japonii, które mogliśmy wspólnie zobaczyć, no ale zaraz jedziemy dalej.
Spoko.
Dalej.
Do Kyoto.
Byłoby mi, było mi miło.
No, Mariusz, dzięki wielkie.
I pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. Dzięki wielkie też.
Dobra.